Cześć, dziś sobie pogadamy o multiplayerze i pewnej koncepcji, która mi w pewnym sensie bardzo zapadła w pamięci, jakoś tak zapisała się i pomyślałem, że można by zrobić tego coś ciekawszego trochę na przyszłość, ale z drugiej strony się okazuje, że nie każdy jest do tego taki chętny. I o cóż chodzi? Jest pewnego rodzaju popularna gra, nazywa się Arma 2. To jest gra na PC-ty, to jest nie mój rewir, ja się nie powinienem kompletnie na ten temat wypowiadać, ale chodzi o pewnego jej moda. Moda, który ma bardzo dużą popularność i jest nastawiony na przetrwanie. I to jest oczywiście DayZ. Ja bardzo dużo oglądałem jakichś materiałów z tej gry i ogólnie mnie dość zaciekawiło. Oczywiście ja nie mam tutaj sprzętu, żeby w to jakoś satysfakcjonująco sobie pograć i sprawdzić ogólnie, ale idea do mnie trafiła. Zagrałem za to w multiplayer Red Dead Redemption na konsoli. I to jest coś, wiadomo, puszczenie nas w otwarty świat z singla, mapy te wszystkie stworzone na potrzeby kampanii, no i cóż, radźcie sobie sami. Latają gracze, mamy pełną swobodę, możemy robić jakieś poboczne zadania, których jest trochę jeszcze za mało, ale to można by oczywiście naprawić, to było naprawiane w różnego rodzaju DLC-kach. No i dziki zachód, spotkasz kogoś, możesz go odstrzelić, możesz spróbować się z nim dogadać, czy cokolwiek, wiadomo, chodzi o swobodę. I co ja pomyślałem, jest dużo różnego rodzaju gier, które mają taką swobodę i ten duży świat wpisany w swoje jakieś, nie wiem, swoją genetykę, swój kod sieciowy, czy kod zwykły, wiadomo, nie każda ma jeszcze sieć. No i o co chodzi? Chodzi właśnie o to, żeby wziąć te wszystkie mapy, otwarte rzeczy stworzone na potrzeby czy to singla, czy to jakieś dodatkowe i zrobić z tego bazę dla bardzo fajnej gry multiplayerowej, bo mnóstwo, mnóstwo gier na takie coś zasługuje, a nie każda jakby dorasta do tego. Często są one degradowane do poziomu trochę mniej ambitnych produkcji. I o co mi tutaj chodzi? Chodzi mi też między innymi o to, żeby to było jakieś takie uczucie ala w MMO. W grach w MMO grałem w jedno MMO przez chwilę. To było Old Republic, głównie po to, że potrzebowałem jakiegoś kotora kolejnego. No i tak to się fajnie, wiadomo, przedstawiało. Gdzieś tam sobie biegamy, coś robimy i latają wokół nas różni gracze, z którymi można wejść w interakcję, ale oczywiście nie trzeba. I to było dość przyjemne, dość fajne. I cóż, po pierwsze FPS-y. FPS-y, widok z pierwszej osoby, wiadomo, mamy jakiś bardziej otwarty świat, misje, wiadomo, równie atrakcyjne, jeżeli nie bardziej od takiego Call of Duty zamkniętego, a multiplayer wzięty, ściśnięty do takich małych mapek i właśnie wystylizowany na klona właśnie Call ofów, Battlefieldów, na tych małych mapach medali i tak dalej, i tak dalej. I dwie pierwsze gry, które się nasuwają, Far Cry i Crysis. Je spokojnie można byłoby oddać w ręce graczy w multiku. Dlaczego w pierwszym Crysisie, który miał jeszcze takie staroszkolne bardzo podejście do multika, nie było czegoś takiego, wzięcie całej Lingshan, wyspy i puszczenie gości w nanosutach, żeby ze sobą biegali, zbierali broń i tak dalej. Nie, były mniejsze mapki na tych starych zasadach, czyli trochę jeszcze mniej atrakcyjne niż to jest dzisiaj.
No i tak to sobie się skończyło. Teraz Crysis stara się podrabiać Call of Duty jak najbardziej w wyzwaniach, w tworzeniu klasy, we wszystkim, a gdzieś ta otwartość zanika, bo mapki są, jak powiedziałem, kalofowych rozmiarów. Far Cry 3 ostatnio bardzo duży hit, a multik, no powiedzcie, jak wygląda multik Call of Duty na wyspach tropikalnych. Spokojnie można by wziąć te dwie wyspy. Oczywiście to jest wszystko problemy jakieś sieciowe, problemy z silnikiem, różnego rodzaju usprawnieniami, ale chodzi mi o samą ideę. Puścić kilku gości do jakichś większych nawet grup na wyspy. To chyba dwie wyspy były w Far Cry'u 3, nie wiem, nie grałem. I żeby sobie szaleli, dać im aktywności poboczne, takie jakie były w głównej kampanii, zmusić do współpracy, pomóc robić jakieś drużyny, czy coś, zrobić jakiś głód, pragnienie, nie wiem, różnego rodzaju rzeczy, ekwipunki, żeby zbierali i żeby mogli się obudowywać. Teraz motyw przetrwania i motyw budowy bazy jest bardzo popularny, między innymi przez Minecrafta, ale Minecraft to wiadomo, klasa sama w sobie, nie? Tak. Mam tutaj taką jeszcze listę. Bezpośrednio za Red Dead Redemption mogłoby przykładem pójść GTA. GTA 4 miało chyba pierwszy raz multika w historii serii, nie licząc tam modów do San Andreas na przykład, i miało jakieś swoje różne pomysły, które jednak wciąż skupiały grę na takiej mniejszej powierzchni i zmuszały do takich meczyków kilkuminutowych. A właśnie wrzucić graczy do takich free roamów w całym mieście, no i ciekawe, jakby to mogło wyjść, dać im tam, no nie wiem, zmusić ich do organizowania mniejszych meczy na określonym czasie w wycinku mapki, w wycinku właśnie miasta, tylko że może to by wymagało jakichś specjalnych, no bo ja wiem, usprawnień w zaprojektowanym mieście. Tak czy inaczej, nie ograniczać tego terenu, tylko na przykład, wiadomo, umieścić w pewnym obszarze jakieś zadanie do zrobienia. Albo czasami nawet ograniczać jakieś team deathmatche czy coś, najprostsze rzeczy, ale pozwolić na przykład, żeby ktoś wyskoczył na 2 minuty meczu, poświęcił swoją obecność, osłabił trochę drużynę, a przyjechał na przykład z czołgiem czy z helikopterem, nie? Są tego różnego rodzaju rzeczy i ta interakcja. Idziemy sobie przez miasto, widzimy jakiegoś kolejnego gracza i myślimy, zrobić coś, uniknąć go, może się odwrócimy, strzeli nam w plecy. To są dość ciekawe pomysły. Co ja tu jeszcze mam? Różnego rodzaju nowoczesne RPG, Mass Effecty, Dragon Age i tego rodzaju rzeczy. Przy upadku Mass Effecta to może być jeszcze trudne, bo wiadomo, świat byłby podzielony na mniejsze jakieś rzeczy, loty kosmiczne i tak dalej, tego typu rzeczy. A w Dragon Age'u jeden wielki świat zrobić, jak w Skyrimie. Skyrim też to jest dobry przykład. Robią jakieś MMO w świecie Elder Scrollsów, ale z tego, co słyszałem, obawy są takie, że skończy się na tym, że będzie zwykłe MMO. I co tu jeszcze? Assassin's Creed, kurczę, chrzanić jakiekolwiek mecze, mieć gdzieś to, co się robi w tej chwili, wymyślać dodatkowe jakieś tryby, mechaniki, żeby to było jakieś skrytobójstwo, szukanie ludzi w tłumie, to też jest fajne, ale dlaczego nie dać tego na wielkiej mapie całych miast, czy to tych z trójki, czy to z poprzednich i puścić ich swobodnie graczy, żeby sobie szaleli. Dodatkowo dając jakieś oczywiście dodatkowe możliwości, oddając tam w końcu w ręce do multika bardzo fajny system walki i tego różnego rodzaju atrakcje. Ja wiem, że to jest łatwo tak sobie mówić, to są ograniczenia, czy to silnika, czy to kwestii sieciowych, czy konsol, ale jesteśmy u progu następnej generacji. Prawdopodobnie za parę dni zostanie ujawniona PlayStation 4. I cóż, miejmy nadzieję, że to kiedyś się takie coś spełni. Brakuje nam po prostu jakiegoś wyznacznika. Kogoś, kto przyjdzie, zrobi takie coś dobrze i odniesie bardzo duży sukces. Dzisiejszy model, wiadomo, dzięki Modern Warfare pierwszemu gra się rozsprzedała, pokazała, jak to trzeba robić, było wszystko zrobione dobrze i do dziś jest to wszystko kopiowane. Tak ma wyglądać gra, a dlaczego nie inaczej? Nie mówię tu tylko o FPS-ach. Przykłady, które podałem, to są sandboxy, jakieś gry TPP, akcji czy action adventure, jak Asasyny, tego typu rzeczy. Każda gra z sandboxem by się do tego nadawała, czy Just Cause, czy Saints Row, cokolwiek innego. I to mogłoby być naprawdę fajne. I wiadomo, silnik nie udźwignie czy coś, ale przecież nie od dzisiaj widujemy pewne uproszczenia w grafice, w modelach postaci, we wszystkim, w efektach, w sieci, po to, żeby to było zoptymalizowane pod sieć, po to, żeby kod sieciowy odpowiednią część mocy przerobowej konsoli zabrał, prawda? No i będziemy mieć niedługo zastrzyk energii. Kompy to pewnie by umiały to już dzisiaj, co zresztą pokazują. I przykład Red Dead Redemption, mam nadzieję, że nie pójdzie na marne, że na konsolach też da się takie coś zrobić, trochę mniej skomplikowanego, ale nie mówię, że wszystko to ma być jakieś super hardkorowe. Chodzi o otwarty świat, rzucenie graczy i danie im trochę wolnej ręki, żeby sami sobie tam coś poradzili, zorganizowali się i być może, nie wiem, zastanowili się, jak mijają kolejnego gracza, czy to wróg, czy to przyjaciel, czy strzeli w plecy, czy może się samemu się nim zająć. Taką mam ideę, nie wiem, czy ona się spełni. Jak mówię, potrzebny jest jakiś wyznacznik, ktoś, kto to zrobi i zrobi to dobrze, bo na razie Red Dead Redemption najwyraźniej za mało. Teraz dzięki za uwagę i tak przy okazji, zaraz wychodzi Crysis 3, no zaraz prawdopodobnie zapowiedzą PlayStation 3 i dzisiaj Bungie ujawniło Destiny. Koniecznie sobie sprawdźcie na jakichś, nie wiem, forach, na jakichś stronach co śledzicie, bo zapowiada się bardzo fajnie, to może być kawał dobrej gry. Dzięki wielkie za uwagę i cześć, dobranoc, u mnie jest już noc i ogólnie weekend się kończy nie za wesoło. No, pa pa.